Hej, czas na obejrzenie i posłuchanie dodatków w Księdze Tajemnic, a także na podsumowanie. Może zaczniemy od obejrzenia dodatkowych obrazków, później ja podsumuję grę, a na końcu posłuchamy dodatkowej muzyki już bez mojego komentarza. Witaj podróżniku w Księdze Tajemnic. Księga ta to magiczny tom zawierający słowa, muzykę i dziwne obrazy odkryte przez starożytnych, zamknięte w Wielkiej Bibliotece Ludzi Mroku, którzy mieli nakazane strzec ich aż do dnia zjednoczenia. Możesz ją przeczytać, ale bądź ostrożny, bo kto wie, co się stanie, jeśli magia zostanie uwolniona do bliźniaczych światów. Kto wie, co się stanie. Obrazy. To wybrane grafiki z gry Najdłuższa Podróż. Kliknij na przycisku dalej, aby zobaczyć następne obrazki lub na przycisku powrót, aby powrócić do menu głównego. Tutaj mamy szkice koncepcyjne, bardzo ładne. Ja zawsze bardzo lubię i cenię takie dodatkowe obrazki, dodatkowe materiały z gry, najlepiej jeśli są one w jakiejś formie fizycznej, w wydaniach fizycznych, no ale obecnie to już powoli niestety odchodzi, przechodzi do historii. Ale i po zakończeniu gry, jeśli otrzymujemy dostęp do dodatkowych materiałów, no to jest to rzecz jasna miłe, bardzo fajnie zostać w ten sposób nagrodzonym. Tutaj mamy Markurię, mamy tę wielką bibliotekę. To jest, czy to jest Cortez? A to Gordon Holloway? To jest Żarlica. A, wioska rybacka. Czyli ta, ta część portowa miasta. Tutaj latarnia morska. Bardzo ładne są. Widać, że z artystycznego punktu widzenia świetna robota. Tutaj mieszkał Abnaxus, zdaje się. No, kolejne lokacje. Piękny statek, którym płynęliśmy. To chyba on. A, tu jest początek gry sam, kiedy to jajo spadało, ale udało się je uratować. I can make the hats and ornaments. Tak, no gra jest pełna ładnych lokacji, pomysłowo zaprojektowanych i tutaj też na szkicach to widać.
Naprawdę fajne, pomysłowe miejsca, tak samo jak postacie. Bohaterowie pierwszo, ale drugoplanowi nawet przede wszystkim stanowią o sile tej gry. I tutaj już zaczyna się to wszystko powtarzać. Jeszcze za chwilę będzie dodatkowa muzyka, ale teraz podsumuję grę. I cóż, powiem szczerze, że ja w najdłuższą podróż wcześniej przychodziłem tylko raz. Dawno, dawno temu, pewnie już blisko dwadzieścia lat temu, czy no, blisko dwadzieścia lat temu, pewnie około dwutysięcznego roku. I co ciekawe, ja zapamiętałem tę grę jako tytuł długi, bardzo dobry i, i właśnie bogaty. Bogaty w fantastyczne miejsca, w ciekawe postacie. Taka fantastyka pełną gębą, świetnie wykonana. Tak tę grę zapamiętałem, natomiast nie zapamiętałem jej tak emocjonalnie, jak zapamiętywałem inne gry. Jak zapamiętałem Jacka Orlando, choćby Atlantis. Tamte gry zapamiętałem w inny sposób. Jako może tros- trochę przygodówki, być może nieco słabsze, ale jakoś ta historia była dla mnie bardziej emocjonalna, co może też trochę dziwić, bo przecież historia w najdłuższej podróży jest bardzo emocjonalna. Tutaj tak naprawdę mamy historię April już od czasów bolesnego dość dzieciństwa, poprzez tę, tę sytuację, która nagle właściwie przewraca cały jej świat do góry nogami. Kiedy z życia zwykłej nastolatki, która stara się odciąć całkowicie od przeszłości, może nie tyle przeszłość do niej powraca, chociaż też w pewnym sensie, ale ta teraźniejszość, którą April chciała żyć, też odchodzi niejako. I April wyrusza w wędrówkę, w trakcie której poznaje wiele pięknych miejsc, ale musi się poświęcać. Poświęcać się i dla tych bliskich w Stark, i poświęcać się dla nowo napotkanych, nowo spotykanych osób. I mamy tutaj bolesne wydarzenia. Mamy stratę, mamy wiele dobrych osób, które tracą swoje życie, z którymi nie wiadomo, co się stało, bo tak naprawdę nie wiemy, co się stało z naszymi przyjaciółmi, z Charliem, z Emmą. Lady Alvane twierdziła, że Emma przeżyła, ale tak naprawdę nie wiemy, nie wiemy do końca, co się stało przecież z Cortezem, czy, czy on zginął rzeczywiście, czy jednak nie.
Wiemy, że Westrom Tobias zginął, ale nie wiemy do końca, jaki los spotkał tego naszego bibliotekarza, z którym też miło było spędzić czas. Nie wiemy, nie wiemy jaki los spotkał szereg innych postaci, yy, zwłaszcza tych spotkanych właśnie w Marcurii, yy, Briana Westhouse'a, choćby jak, jak również tych spotkanych w Stark. Yy, zginął przecież, yy, przecież Flipper. Także naprawdę gra, jeśli chodzi o te postacie, które spotykamy, jeśli chodzi o naszych przyjaciół, czy którzy są naszymi przyjaciółmi już kiedy gra się rozpoczyna, czy też stają się nimi w trakcie rozgrywki, no to naprawdę jest mocna gra, bo, bo jednak mamy do czynienia cały czas ze stratą. Zwłaszcza w drugiej części gry, bo pierwsza część to jest taka bardziej mamy misję, ale jednak poznajemy nowe światy. Jeszcze nasi przyjaciele, nasi bliscy jakoś nie cierpią, ciągle im pomagamy, no ale później gra staje się coraz bardziej mroczna, coraz bardziej właśnie taka emocjonalna. Ale nie wiem, coś, coś mam w postrzeganiu tej gry takiego, że ona mnie jakoś bardzo nie wzrusza. Uważam ją za naprawdę świetną przygodówkę, za przygodówkę, która jest bardzo wszechstronna, jeśli chodzi o opowiadaną historię, o przedstawienie świata, bo naprawdę mnóstwo, jak już powiedziałem, interesująco wykreowanych postaci, postaci charakternych, z, który, z których każda ma swoją osobowość, każda jest inna od pozostałych. Mamy na przykład takie czarne charaktery jak Jacob McAllen i Gordon Holloway, który, jak się okazuje na samym końcu, przestaje być czarnym charakterem, a, a staje się wręcz strażnikiem, czyli wybawił April od jej nieuchronnego, wydawałoby się, losu. Mamy też takie postacie wielce tajemnicze, można powiedzieć, że pozytywne, ale też z jakąś tam, z jakąś tam swoją nutką indywidualności, która nie do końca może April odpowiada, jak właśnie Cortez, jak właśnie Brian Westhouse, Abnaxus, który również mówi zagadkami. Mamy wiele postaci interesujących. Mamy też mnóstwo ciekawych bar, które ciekawie się eksploruje, w które ciekawie się wchodzi, ponieważ tak naprawdę nie wiadomo, co nas czeka dalej. Bo mamy świat podwodny, mamy świat gdzieś wysoko, taki można powiedzieć powietrzny. Mamy też przepaście, które jakoś przemierzamy. Mamy labirynt przecież u naszego znajomego alchemika. Nie wiadomo, co będzie dalej, nie wiadomo, jaką lokację spotkamy. Wracamy czasem do, do tych wcześniejszych lokacji, ale nie ma tutaj takiego yy, powiedziałbym, hmm, <laughs> jak to się nazywa, backtrackingu za dużo. Mimo że te lokacje, jak powiedziałem, są czasami takie, że trzeba się nachodzić, żeby trafić z jednego miejsca na drugie i później jeszcze, jeszcze wrócić z jakimś przedmiotem, to trochę czasu zajmuje. W Syberii to krytykowano w najdłuższej podróży, nie? I dla mnie to jest pewna niekonsekwencja, może dlatego, że tutaj chyba było trochę więcej w tych pustych trochę lokacjach miejsc interaktywnych. Niemniej jest tu nieprzewidywalność, jeśli chodzi o napotkane postacie, jeśli chodzi o lokacje, które odwiedzimy. To raz. Dwa zagadki. One są od ciekawych do nieraz nieco absurdalnych. I, i z, jeśli chodzi o te absurdalne, no to oczywiście ta zagadka z pierwszych rozdziałów z łowieniem przy pomocy gumowej kaczki jakiegoś tam klucza. Ale interesujące były niekiedy łamigłówki logiczne, chociażby ta, z, ta, ta na wyspie z telefonem, z budzeniem tego pana, nie pamiętam już jak, jak on się zwał, ale bardzo ciekawa zagadka, było kilka interesujących, także ekwipunkowych. Myślę, że gra nie jest jakaś absurdalnie trudna. Gra jest długa, ale jej długość nie wynika raczej z trudności. Jej długość wynika przede wszystkim z mnogości dialogów i cutscenek, w których tekstu jest naprawdę cała masa. Można powiedzieć, że najdłuższa podróż, niektórzy mogą powiedzieć, że najdłuższa podróż jest grą przegadaną, spotkałem się z taką opinią. Czy ja wiem? Myślę, że tutaj w zależności od tego, co kto lubi. Jeśli ktoś lubi dużo czytać w grach, to to mu nie będzie przeszkadzało. Natomiast jeśli ktoś chce, by akcja się posuwała naprzód, no to trochę mu to może zaburzać, zaburzać tę naturalną płynność gry, ten, ten bieg akcji, tak? Natomiast mimo wszystko pomiędzy tymi dialogami akcja posuwa się dość szybko naprzód. Mimo że mamy trzynaście, trzynaście rozdziałów, to one ciągle wprowadzają coś nowego i nie ma tutaj miejsca na szczególną nudę. Owszem, no, gra ma też pewne niedociągnięcia. Tak jak powiedziałem już, już wcześniej, dla niektórych niedociągnięciem mo- może być duża ilość tekstu. Dla niektórych niedociągnięciem mogą być niektóre zagadki, jak ta z gumową kaczką. No i humor bardzo dobry przez absolutną większość gry, zwłaszcza od kiedy kruk się pojawia, humor jest naprawdę świetny. Ale na początku było takich kilka, kilka dialogów, w których te teksty nie do końca mnie porwały. Uważam, że można było przeprowadzić kilka dialogów lepiej, ale co ciekawe, to się dość szybko ucina i później już te teksty są znacznie, znacznie bardziej, znacznie lepsze, znacznie zabawniejsze, tak?
No i właśnie tło fabularne to jest też to, co jest warte odnotowania w najdłuższej podróży. Nie tylko ten wątek główny, ale i problemy tych wszystkich ras, tych wszystkich stworzeń, jakie poznajemy po drodze, sytuacja rodzinna, historie przyjaciół, bo pierwsze kilka odcinków poza samym wstępem to jest właśnie wprowadzenie do sytuacji naszych przyjaciół w Stark, do sytuacji rodzinnej April. Więc to jest też duży plus, że autorzy na przykład w przeciwieństwie do Trüberbrook, które niedawno wyszło i które świetnie się zapowiadało, nie zostawili tła fabularnego samemu sobie i położyli na, na nie duży nacisk. I choć, jak powiedziałem, najdłuższa podróż nie jest grą bez wad, tak jak kiedyś mm, dałem chyba dziewięć i pół na dziesięć, tak obecnie pewnie oceniłbym odrobinę niżej. Myślę, że dziewiątka, biorąc pod uwagę też moją starą ocenę i biorąc pod uwagę bilans wad i zalet, to by była odpowiednia ocena dla tej gry. Nie wiem, bo zawsze traktowałem ją, mimo że nie miałem do niej takiego sentymentalnego może, może stosunku, takiego stosunku emocjonalnego, jak do kilku innych tytułów, właśnie do Black Mirror, do, do Jacka Orlando, czy do jeszcze paru innych tytułów, to w, na liście moich ulubionych przygodówek ta gra nawet gościła w okolicach podium. Nie wiem, nie wiem, czy... Trudno mi powiedzieć, muszę się trochę, trochę pomyśleć nad tym po zakończeniu tej serii, czy ją trochę niżej przesunąć właśnie przez brak może tego mojego emocjonalnego podejścia do opowiadanej historii. Bo jak powiedziałem, oceniam tę grę jako naprawdę bardzo, bardzo udaną przygodówkę, wszechstronną, z różnymi elementami, ze wszystkimi elementami niemal na bardzo wysokim poziomie, ale tego emocjonalnego mojego podejścia do historii. Nie tak emocjonalnego, jak, jak mogłoby to podejście do tej historii być. Trochę mi tego, tego brakuje. Niemniej, tak czy inaczej, już niezależnie od tych moich wątpliwości, jest to naprawdę kawał bardzo dobrej przygodówki, która powstała w czasach, kiedy gatunek przeżywał poważny kryzys, naprawdę potężny kryzys. Jeszcze lata dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt osiem to jest mimo spadku sprzedaży przygodówek wysyp, można powiedzieć, ciekawych tytułów. Natomiast dziewięćdziesiąty dziewiąty rok To już jest znaczne ograniczenie tych przygodówek, bo już autorzy zrozumieli, że ten gatunek już chyba najlepsze swoje lata ma za sobą, że jego popularność nieuchronnie spada i, i będzie być może spadała coraz bardziej. To takie gry jak Najdłuższa Podróż właśnie jeszcze tę wiarę w to, że przygodówki mogą być popularne, mogą się dobrze sprzedawać i mogą prezentować ciągle wysoki poziom. Najdłuższa podróż wiarę w to podtrzymała. I też za to należy być wdzięcznym tej grze, autorom. No i co? Chyba czas przejść do dodatkowej muzyki. Jak powiedziałem, dziewięć na dziesięć. Myślę, że to jest ocena, którą można z powodzeniem tej grze wystawić. Przechodzimy zatem do dodatkowej muzyki.
Weird things have been happening lately. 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 Last night, at the cafe, right in front of everybody, this creature appeared out of thin air. Just like your forest. It was only there for a few seconds and then it disappeared, but everybody saw it. Everybody. The day we met, we clicked instantly. The day we met, we clicked instantly. It was strange, but cool. I like it. I like it. I like it. It's convenient, and it's got a... and it's got a... Hmm. I'm quite certain I am insane. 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 Definitely. It's not that small.